Ti, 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 ti. Witamy w najnowszym wydaniu Dzień Dobry Little's Pet Shop. W dzisiejszym odcinku naszych wiadomości i newsów przedstawimy warsztaty e, plastyczne, które prowadzi kotka Sophie Garrett. Na warsztatach zajęciowych zebrało się wiele pet shopów chcących um, coś porysować. Tak właśnie. Teraz e, nasza reporterka Lisica Linema przeniesie się na warsztaty i pokaże Wam, co się tam dzieje ciekawego. E, Linema, gdzie jesteś? A więc jestem właśnie w Petsowie. Tu dzień dobry, jestem właśnie w Petsowie. Um, I przy warsztatach kotki Sophie Garrett. Znajduje się tam bardzo dużo. Um, jest tam um, dużo atrakcji i, i dlatego też dużo pet shopów. Myślę, że Sophie Garrett zrobiła słuszną decyzję, tworząc te warsztaty, ponieważ wiele pet shopów um, niezbyt bardzo potrafi rysować, a więc przydadzą się takie warsztaty. Myślę, że Sophie Garrett jest bardzo miła. Przenieśmy się teraz na warsztaty, na główne miejsce warsztatów, żeby zobaczyć, jak tam sobie pet shopy radzą. Witam Was, pet shopy. Cześć, cześć. Obok mnie stoi właśnie kotka Sophie Garrett, która założyła warsztaty Little's Pet Shop. Powiedz nam, Sophie, dlaczego założyłaś warsztaty? A więc założyłam te warsztaty, ponieważ zajmuję się głównie plastyką i innymi takimi rzeczami. Lubię też kręcić filmy, lecz tak, tak. Lecz zawsze zajmuję się plastyką, rysuję i robię inne rzeczy, a ponieważ chciałabym rozpowszechniać ten mój talent plastyczny, postanowiłam zrobić właśnie takie warsztaty. Właśnie dlatego Sophie Garrett zrobiła te warsztaty. A kiedy zaczną petki robić te rzeczy? E, już niedługo, już jutro zaczną. Dobrze. No dobrze, dziękujemy za informację. Teraz e, relacja z koncertu Little Lovely. Tak, koncert, wiele fanów i krzyczące fanki. Spójrzmy na reportaż zrobiony przez Linemę, to znaczy przez Fluo. Witam, to ja Fluo. Jestem właśnie w Petsowku na koncercie Little Lovely. Little Lovely. Koniec części pierwszej.